Dzisiaj gramy w gierkę Tubersa.
Lost, frightened, confused. Good!
You are now entering the realm of Tubers 93.
Tubersa to jest co prawda nie oryginał, z oryginału to będę niedługo kręcić, bo nie wiem ogólnie, jak wejść do oryginału, niby co prawda został zbanowany, ale nie tak ogólnie, bo da się mimo wszystko, mimo bana gry, da się wejść do oryginału. No to jest na innym odcinku pokażę, jak wejść do tej gry i w ogóle w nią zagramy sobie. To jest to dopiero wielkie ryzyko, bo oryginał, mimo że został zbanowany, to powinno zostać, to mimo wszystko można nam konto usunąć, to mimo wszystko można nam konto usunąć. To ale w podróbce mamy tutaj podobnie, jak widzicie, podobna bardzo maska. No tutaj mamy ogólnie ten taki startowy, nie? Taki tutaj mamy tego ten kij, tutaj mamy Josh smutne grożenie dla nienawiści. To się zgadza w oryginale też. Fabryka zegarków i kostek. To się zgadza. Ten kij też się zgadza. Nie wiem, no to do tego kiedy nie jestem pewna. Nie wiem, czy to było w oryginale. Ale zostawiam to niezamazane. Tutaj mamy znowu to. Tutaj mamy gładkie czarne krzyżki chleb. Znaczy tutaj chyba to była ta szkoła, no nie, ale tutaj mamy złe tłumaczenie trochę, dlatego tutaj chodzi o tą szkołę. Raczej. To było, nie wiem, o co chodzi. No ja w oryginał dawno grałam, wiem. Ale no właśnie w podróbce mamy podobnie, bo patrzcie, próbujemy wejść, no i troszkę mamy do bani z tym wejściem. Ale żeby wejść tej podróbki, to najlepiej nie raz.
Lost, frightened, confused. Good!
You are now entering the realm of Tubers 93.
Najbezpieczniej będzie po